Ja ci przecież ją mogę naładować. Heada ci dać. Hej wszystkim z tej strony, ten kartonowy i tak, trochę była przerwa z... Nie nagrywam z kamerą, ale mam dzisiaj takie, takie coś dla was. Mam tutaj przygotowaną cytrynę i jedno zginięcie na reaktywacji to jest liźnięcie cytryny. Więc zostaw, zostawcie subika i lajka, żeby mi się przyfarciło, żebym przypadkiem nie zginął, bo jak zginę, będzie dla mojego podniebienia bardzo, bardzo źle. Mam tutaj światło, jak widzicie, lampkę taką, żeby lepiej było moją cerę piękną widać. A więc no, zaczynamy. Przygotowujemy się na przygodę. Mamy oczywiście Godzillę i dokupiłem kapciuszki do niej, <laughs> żeby było takie fajne kapciuszki. Możemy zatańczyć emotkę. Kurde, udaję Sigmę, wcale nią nie jestem. Napiszcie w komentarzu, czy jestem Sigmą. Ciszę tego Fortnite'a, bo to głośne jest ten Fortnite. Dobra widzowie, lecimy. Trochę mnie dołączało za długo, w sumie nie wiem dlaczego, ale lecimy na oazę odpoczynku. Yy, jakoś, nie wiem, nie, na, nie dołączyło mnie na początek. Kurde, ja już tu jestem? Coś się, zla- coś się trochę zladzyło, ale to nic. Mam dwa restarty, zagramy chyba jakieś trzy rundy, tak mi się wydaje. Oznacza to, że jak zginę przy dwóch restartach cały czas, to będę e, trzy rundy tak naprawdę będę mieć po, o, po dwanaście, e, po dwanaście, tak. To jest moja siostra.
Hej!
E, ja pamiętam kiedyś jak... O, mamy już od razu pompę jakąś.
Jak ja jemu przeszkadzałam.
No, jak przeszkadzała mi kiedyś.
Mój bra- Gabryś mi dał y, właśnie kawałek cytryny, który potrzebował do filmiku.
A to jest cytryna do filmiku.
Mm.
O, mamy ten! Dobra, zwykłą pompę.
Widzowie, wiecie, że ja bardzo lubię cytrynę?
Ktoś tu przyleciał.
Ja się wychodzę na dwór, dobra?
Aha.
Pa.
O! On ma ten. Wyrzutnie rakiet, ale już nie za daleko. Już nie na dół. No, na długo. Ucieknie mi. Uuu, okej. Dobra, zginął. Zginął. Super, dzięki za wyrzutnie rakiet, mo- mordeczko. Mordunio, kochany, jeju, jak ja cię kocham. Za to, że mi takie coś zrobiłeś. Okej. Okej, liść cytryny.
D. Ugryziona. Mogę jeszcze... Ugryziona. Nie wiem, czy skórkę się je. Najwyżej. Coś mi się stanie. Ale chyba się re. Będę to ogryzł. Mm. Cytryna polizana. Chce mi się jeszcze, tak naprawdę, nie wiem dlaczego. Dobra, cytrynka jest. A, moje usta. Okej. Czyli moje usta po prostu nie wytrzymają zaraz. Ktoś tu niby leci. A. Ja tu jestem. Trzech typów. Dobra, pompa, pompa, pompa. Pompa jest. Kurde, typo, typo, typo. Dobra, ja, ja chcę... Nie, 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 nie. Kurde. Kolejny gryz. Mm. Cytrynka gryziona. Sami widzicie. Ostatni restart. Pewnie tego nie wygram, ja, pewnie tego nie wygram, jak zwykle. Nie, nie zwinuję tego. Zawsze tak mam, że nie winuję. Czasami się zdarzają takie przypadki, że córka jest starsza od matki. A. A. Oddychać nie mogę przez usta, bo mnie bolą. Okej, nie. Oni tam się biją. Ja tu chcę tylko do tej skrzynki dojść. Bo zaraz znowu. Dobra, pompa. Stamtąd, mordo, mordeczko, mordunio. Słuchaj, ja mam pompę ładowania, to nie wiem, co ty się spodziewasz. Ja ci przecież ją mogę naładować. Heada ci dać. I tak wolę mm, tą normalną po, e, tego. Taktikala wolę i tak. Tactical dla mnie jest najlepszy. Bo uwielbiam Tacticala, nie żeby coś. Tactical w moim sercu. W sumie fajnie by było, jakby było złoty Tactical gdzieś. To by było takie dobre, bo Tactical ma bardzo szybko, szybko strzelność.
Okej, to nie robi? Nie wiem czemu, bo pewnie nie ma efektu klepu, tylko klep na nogi to jest, że mam nieskończony bieg. Ale mam nadzieję, że tą rundę wygram, że nikt mnie nie zestrzeli typu ze snajpy czy coś takiego, bo będzie mi bardzo smutno, że muszę zjadać tę e, cytrynkę. Chyba mi utknęło w gardle. Chyba nie powinienem jeść ze skórką, chociaż moja mama jadła ze skórką, to myślę, że to jest zdrowe. Ma, mamy tutaj takie coś. To sobie weźmiemy i to będzie nasze E Q. Okej. Od tyłu. Okej. Ja myślałam, że go wezmę, ale jednak go nie wziąłem. Ty, a to nie jest ten... Ten typo? A nie, to jest anonim. Anonimowy. On ma takie słabe brońki pewnie. I nagle okazuje się, że on miał złotego spaza. To... Tego nie bierzcie, to jest trochę... Trochę to jest takie... Gówienko tak naprawdę. Bojowy pistolet jest dobry w tym, że po prostu jest, ale tak to on w ogóle dobry nie jest. Znaczy strzela szybko. Może wy używa, może wy, może wy używacie tego, tą bojówkę, ale ja nie używam. Flint and Steel. Ja, feel. Tańcowała ryba z rakiem, a o, o. Nie wiem, jakim cudem żyje. Feel. Nothing, nothing. Zdedał? Nie wiem, jakim cudem on mi tyle zadał, ale okej. Okay. <clears throat> Myślałam, że zginę i znowu będę musiał ten. W sumie dziewięć minut nagrania. Dwa razy zginąłem. Trzeci raz nie zginę, bo nie ma szansy, że zginę. Ten typo chyba już na tyle został zrobiony, że on nie będzie już robił. Chyba go na tyle pokonałem. Ale schowam się przy okazji, żeby nikt mnie nie wysnajpił czy coś takiego. Wezmę mój pistolet. Jestem bardzo dobrym komentatorem, bo cały czas gadam. Jak na przykład sam gram samemu, to jakoś gadam cały czas, ale jak e, mam jakiś odcinek nagrać, to w ogóle nie, nie gadam. Skąd? A, tu jest. No, pokonano wrogiego gracza, czyli on już tak jakby się odradzać nie będzie. I to jest taka budowla, takie krzesło duże, które może edytować każdy. Patrzcie, ja mogę zedytować. Ktoś też może zedytować pewnie, czy coś takiego.
Dobra, to on jest dobry. Nie wiem. Mm. Okej, kolejny liść cytryny. Mm. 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 Liżę ją. Dobra, jesteśmy w lobby. Na szczęście nas teraz dołączyło. Ale takie lagi! W lobby da się wytrzymać bez lagów, ale normalna gierka? Nigdy. Na sześciostrzałowiec to mi się wydaje, że to takie... No, że nie jest aż takie dobre. W ogóle sześciostrzałowiec to jest taki rewolwer. Znaczy on zabiera po czterdzieści cztery, taki zielony. Ale się przeładowywuje go długo, nie dość, że. Zresztą on ma bardzo wolną szybkostrzelność. Gorszy niż tak naprawdę yy, zebra. Bo zebra jest zła, ja nie lubię zebry. Zebra to jest strzelba pompa inhalator, czy tam dla was strzelba pompa inwihi, czy coś takiego. Um, I tak w ogóle mam dla was taki sposób na szybkie zarobienie w tej miejscówie. Lądujecie na takim czymś, yy, na wykrzywionych wieżach, na reaktywacji. Lądujecie na takim, na takim o, tylko tutaj leci miliard osób, nie podoba mi się to trochę, ale okej. Mamy beczkę, mamy to i mamy to, więc to trochę dobrze dla nas. Okej, nikogo tu nie ma. Mam strzelbę, mam grapplera, mogę uciekać. Tu jest dużo graczy i właśnie to jest z tym trochę problem. Zginął. To dobrze dla mnie w sumie. Uleczę się jeszcze mini potą, bo to tak wolno leczy, to leczy tylko tak naprawdę po dwa. Ktoś tu jest. Schowam się za słupem, nie znajdzie mnie. Rzucę mu tutaj mini poty. Dobra, uciekam. Run. Co nie? I po tym, jak macie ten efekcik... Yy... Jezus Maria. Yy, to lądujecie sobie tutaj i lutujecie najpierw od... Yy... Co? Okej. Okay. Mm. Mm. Mm, okej. Mm, kwaśne. Mm. Au, niedobre. Te minisy cały czas tam mi pokazują.
Okej, niepotrzebnie tak naprawdę te skrzynki tu były, bo i tak z nich to samo wyleciało. Tylko z jednej nie mini, nie minisi. Tamtego ogólnie nie lubię. Tamto to jest takie, że puf, mm, mm, puf, mm, mm. No i to nie jest aż takie dobre. Kiedyś może to dobrze było, tak samo jak... Bo to jest e, dźwigniowe. E, tak samo jak strzelba dźwigniowa też jest. Ale ta strzelba dźwigniowa to nie jest aż taka dobra. Uuu. Okej, super. Tylko żeby jeszcze mieć jakiegoś... Jakąś pompę. Tą pompę nie. To chyba właśnie była ta zebra. Apteczka. Mam tak naprawdę do walki... Tak. To jest strzelba, pompa, inifilator. Znaczy strzelba, pompa, inhalator albo po prostu zebra, bo to jest dosłownie zebra. Typo tu jakiś jest. O, chyba ma pompę, mi się wydaje. Ło! Nie mogłeś wolniej? Hmm? No nie no. Gdzie on jest? Chcę go załatwić, ja... Nie! Muszę uciekać, muszę uciekać. Ły! Nie! Won! Won! Nie! Nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Nie! Hmm. E, e, mm. Mm. E. Mm, jem tak na okrągło, żeby pestek nie zrobić. Mua. I to dosłownie takie mua. Masz w głowie. Mua. Widzisz to? I muła. W grobie i muła. W głowie i muła. W głowie. Dobra, ten typ jest pod spodem. Tam gdzieś jest. Kucnął tak samo jak ja.
Dobra. Poszło. Miejsce, żeby przyspieszyć proces le leczenia. Szybciej. Bo będę ci twerkować. A, a, a nie, <laughs> żartowałem. Dobra, lecimy. Kurde, ja tam... Nie no, oczywiście, no. Oczywiście, to jest takie... Taki cel, że no... On leci tutaj, mi się zdaje. Ja mam bombrelisko, rele, furisco. Oni tam się będą tłuc. Ja po prostu sobie zrobię tak. Okej, nic nie było. Zrobię tak. Zrobię tak. Mam wyrzutnię rakiet, to mogę zrobić tak o. Zjem jagódkę. Uciek- ucieknę tutaj. Zjem drugą jagódkę. Polecę tu. Pewnie się zapytacie, dlaczego dlaczego nie do zrzutu albo do apteczki, bo przegapiłem apteczkę. O nie, Bobrito tu. Dobra, nie, nie trafię, nie. Przestań strzelać, bo po prostu zmarnujesz amunicję. Ty tam nie trafisz. Nie ma szans, że tam trafisz. Uuu, okej. Teraz jest w domku, a bardziej przy domku. O, właśnie, to jest strzelba dźwigniowa. Tak jakby takie trochę główienko. Gdzie ja mam pójść? Tu mogę na piaszczyste połacie pójść. Mam... To jest taki mały, mniejszy loot lake. Mam trzynaście ammo do tego. Tu! Tu chyba zginąłem. Tak, tu zginąłem! Ta, no i patrzcie to, tu są moje itemy. Ze, ze wcześniej, takie jakby. Pójdę tu zobaczyć, czy jest snajperka. Mam nadzieję, że jest snajperka. Tak. To, o, to były moje itemy. Nie ma snajperki, wziął se typ. A, myślałam, że był, będzie snajperka.
Zdech. On miał trochę mniej tego, mi się zdaje. Mordo, zabrałeś mi trzydzieści takim pistoletem minigunkowym. Pewnie zna, wiecie kto to. Yy, po po prostu Oskar. To jest mój kolega. Po, poleciłem kanał. On czasami się zdaje, ta, on jest fajnym kolegą, ale przed chwilą jak z nim grałem niedawno, to trochę się wkurzył, nie wiem na co. Ja mu oczywiście wybaczam, bo jestem dobrym kolegą, ale tak to nie wiem ogólnie na co on się wkurzył. Chicken jockey, oh. I am Steve. Yeah. Yeah. Przez przypadek to, to, to nie miało być zaplanowane. I ogólnie nie, za niedługo wam powiem wesołych świąt <laughs> wielkanocnych. Bo po, strzelba, pompa, inhalator mnie yy, nie lubię jej za bardzo. Strzelbę, pompę, inhalatoru. Oto za to i sobie po prostu pójdę na piaszczyste pupacie, połacie, czy jak tam. Czy ta deska wybija? <gasps> Ta deska wybija, ale i to jak? Jakbyśmy tak na to... Kiedyś pamiętam, w O G, jak y, grałem O G Cupa, to było dosłownie przed chwilą, to jak spadłem do wody z dużej wysokości, to zginąłem. Czy tu będzie też tu? Tak? Nie. Tu normalnie zaczniesz pływać. Ale w O G jest takie trochę głupie, moim zdaniem, rzecz, że tam jak spadniesz z dużej wysokości do wody, to nie pływasz, bo ta woda jest za płytka, tylko giniesz. Tam w ogóle nie było mechaniki pływania. Trochę mnie to smuci. <laughs> I tu ta strefa, co tu jest i tak powolutku, powolutku idzie. I się nie śpieszy. Ona idzie tempem takim totalnie dwa kilometry na godzinę. Pewnie. Czy coś takiego. Sprawdzę, ile ona bija. Pięć obrażeń, to jak typa wrzucę tutaj, to do, będzie dostawać dużo. Tam jest impuls. Mogę polecić impulsem tam i po prostu wziąć stamtąd impuls. O nie. On się leczy.
Tu jest gnój. Ja go widzę. Już nie. Ale on tu cały czas jest. Okej, wyszedł. Las tu. Gdzie on jest? Tam. Nie no, oczywiście. Mój a, mój, mój aim jest na tyle. Gdzie on jest? Nie ma go. Okej, dobra. Zos- zostawię go. Um, oczywiście mój kolega Paweł wypisuje na Steamie, ale to nie, to nie do mnie. To z pewnością nie do mnie. On w te, tak w ogóle do mnie się już nie odzywa. Czemu ja muszę tam iść? A czemu tu? O. Dobra, impulsy kolejne, super. Ma? No kurde! O! Dobra. Um, zostawcie lajka i subika za to, że musiałam się poświęcić dla tej głupiej cytryny. Hmm. Myślałam, że to w sumie wygram. Jednak nie. Mm. Tu. O kurde, pestka. Mm, tu nic, zaraz ją zbiorę. Mm. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, to oczywiście... Okej, on do mnie jednak wypisuje. <laughs> I tak zaraz pewnie z nim nie będę grać. Więc dziękuję wam wszystkim z, za oglądanie. Jakoś tak muszę się przestawić, żeby wyłączyć nagrywanie. Więc pa! Mua. Masz w głowie. Muła. Widzisz to? I muła. W grobie. I muła. W głowie. I muła. W głowie.